Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem, albo znowu z Crown Zenith.
Dokładnie, witamy Was w takim odcineczku z Morpeko V-Union Premium Playmat Collection. Czyli jak sama nazwa wskazuje, będzie mata, ale to już Dezy Wam pokażę.
Dokładnie. Tak jest. No to zabieramy się za otwieranie.
Mam.
Postaram się to otwierać tak, żebyście jednocześnie cośkolwiek widzieli.
A jak nie, to się zrobi cięcie, ale wolimy tego unikać. Chcemy pokazywać Wam proces, w jakim Dezy masakruje tego biednego Morpeko.
Oj, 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 ależ masakracja idzie. O, no i pięknie.
Trochę szkoda mi tego Morpeko, ale no cóż.
Bez przesady.
To Dezy go krzywdzi, a nie ja. Tutaj macie szybki pokaz.
Dokładnie. Boksa od tyłu.
No, Dezy już może rozpakowywać. I zaraz
Nie może, bo położyłeś mi boksa na wszystkim.
ja wam pokażę, a Dezy zacznie już rozpakowywać.
<laughs> Dobra.
Dobra.
To zacznijmy może od tego, co jest na wierzchu i od razu rzuca się w oczy, jeśli chodzi o ten box, czyli karty promo. To są 4 karty składające się na Morpeko V-Union.
Mieliśmy już takie w TCG Reshiram, bodajże, nie, w Pikachu V-Union.
Pikachu V-Union, zgadza się.
A Jumbo karty już były wiele razy.
Zaraz tu spróbuję. O. Tak jest. Wyciągamy wszystkie.
Lucario na przykład, Reshiram, Charizard i wiele więcej, więc...
Proszę bardzo. To są wszystkie karty Morpeko V-Union, które jest no po prostu przepiękne. Razem z Merni. Wszystkie 4 karty.
O,
Dodatkowo z kart promo mamy Profesor Bernat.
Burnett.
Tu jest różnica między tym, co mieliśmy w Pikachu V-Union, bo tutaj nie ma stempelka z Celebrations, czyli z tą twarzą Pikacza. Dodatkowo w sumie można powiedzieć, że to jest karta Jumbo sklejona z tych 4 kart składających się na Morpeko V-Union.
Dokładnie.
Bardzo ładna. Trafi do klaserka na Jumbo karty. Czekaj chwilkę.
Pokaż matę.
Zaraz pokażemy, na to czekamy na koniec.
Bo
Najpierw jeszcze pokażę boostery, których jest, jak było napisane na boksie, 5. Wszystkie są z Crown Zenith, więc niewiele się różnią. No i najciekawsza część boksa.
rozwiń matę i pokaż na niej karty.
Dokładnie. Przesunę boostery. Piękna mata z Merni i Morpeko. Zaraz wam rękę zabiorę, tylko wszystko ułożę. Powiem tak. Jest ekstra.
Będzie na czym grać.
Będzie na czym grać. Zdecydowanie to jest nasza pierwsza mata, ale sądząc po tym, jak jest zrobiona i jak jest ładna, raczej nie ostatnia. Będziemy polować.
Ja już tutaj zrobię tak, żeby to ładnie wyglądało. Pozwolisz?
Proszę bardzo.
Trzeba zrobić.
Chcesz ułożyć, rozumiem, tutaj.
Nie, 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 nie. Właśnie o to chodzi, żeby w każdym z rogów był fragment karty.
Ty to jesteś jednak dziwny człowiek.
A tutaj będzie nasza karta Jumbo. A ty już możesz zacząć otwieranie, nie psując tej pięknej kompozycji.
Motyl tutaj robi jakąś sztukę. Natomiast ja po prostu ordynarnie zabiorę się za rozrywanie paczek.
Dokładnie. Dostajesz na to pełne przyzwolenie.
Ależ dziękuję, dziękuję.
Zostaw choć jakąkolwiek paczkę żywą.
Proszę bardzo. To jest Fire Energy i lecimy. Ultra Ball, Girafarig, Pancham i Snorunt, Pawniard, Tangela, Baltoy, Swablu Galarian Gallery. Pięknie będzie z Turtwigiem współgrał. One tworzą jedną grafikę. I Zeraora V. Bardzo fajny booster. Od bardzo fajnych kart zaczęliśmy. Położę może tutaj, żeby było widać. Zaczniemy od tego. Znaczy, zaczniemy. Drugie. O, się rozerwało. Proszę bardzo. Musimy wyciągnąć w ten sposób w takim razie.
Skrzywdził ten booster. Ale
Cóż ci mogę powiedzieć? No niestety, życie bywa ciężkie, szczególnie życie boostera, który musi być otwarty. Rescue Carrier i Riolu. Dalej mamy, o, Scyther, jeden z moich ulubionych. To będę zawsze powtarzał. Pikachu, Galarian Gallery. No nie, no. Powiem tak, było warto, było warto. Uwielbiam Pikacza, uwielbiam te karty Galarian Gallery. I na koniec Tangrowth.
jeden z ładniejszych rodzajów kart, przyznam.
Nie no, zdecydowanie Galarian Gallery zasługują na to, żeby było o nich głośno, bo są przepiękne, szczególnie ten zestaw paru kart, które razem tworzą ładną, dużą grafikę Pokemonów bawiących się w lesie. Co jest moim zdaniem świetne. Po prostu uwielbiam te karty, które tworzą razem jedną większą całość. Tutaj zaczynam od Grass Energy, Great Ball i Rare Candy, kolejne grywalne, fajne karty, Love Disc, Chatot, bardzo mi się podoba ta grafika, Yanma, Energy Search Reverse Holo i Galarian Perrserker. Tutaj nie było szału, ale mamy jeszcze dwie paczki przed sobą.
Dokładnie.
Pędzimy. Dobra, może z tym, że pędzimy, to przesadziłem. Ale idziemy dalej. W nie tak złym tempie.
Dobrze. Psychic Energy. Carvinin. Girafarig. Energy Switch.
Wolol Shinx.
Wooloo. To jest coś dla ciebie, Wooloo.
Wolololo się mówi.
<laughs>
Jak już pewnie słyszeliście wiele razy na naszym kanale.
Snorunt i Pawniard. Proszę. Psychic Energy Holo. Kolejna energia holo do kolekcji, oprócz tych, które już trafiliśmy z Crown Zenith i tych, które mamy z boosterów Play Pokemon. No i Liepard. Niestety nawet nie holo. Został ostatni booster. Ostatnia szansa na coś wielkiego. Może.
Którego Dezy teraz przerwie na pół. Nie no, żartujemy.
Staram się być delikatny dla tych boosterów, ale one po prostu nie współpracują. Co ci mogę powiedzieć? No, ciężko jest z nimi, ciężko. 4 karty przekładamy, bo to jeszcze Sword and Shield.
Shield and Sword.
Zaczynamy od wodnej energii Dusclops. Metang. Tutaj Energy Switch zwolnimy trochę, bo będzie ta chwila niepewności. Co czeka nas w ostatniej paczce? Energy Retrieval, Shinx, Larvesta, Yungoos, Reverse Holo i kolejna energia Holo, tym razem Water Energy. Bardzo fajnie. Im więcej takich energii, tym lepiej.
Pokażmy teraz to wszystko pięknie na macie.
Tak jest. Będzie okazja, żeby to wszystko złożyć.
Pokaż najładniejsze karty.
Oj, uciekła mi jedna karta, no ale to trudno, zaraz się podniesie. Na szczęście to tylko energia. I to nie holo.
Ale energię to też szanuj. <laughs>
Energie, których mamy już milion, szczególnie dzięki ETB. Ja tutaj dla Was szykuję. Wszystko pięknie ułożymy.
Zrobimy dwie karty Morpeko Jumbo obok siebie. Tylko po dwóch stronach. Takie jumbo w jumbo.
Jumbo Jet.
Naprawdę wygląda...
Zrobimy Jumbo Jeta z Morpeko.
Dezy może aż tego nie widzi, ale ja w kamerze widzę to świetnie.
<laughs>
Jak to się świetnie składa.
Nie no. Muszę przyznać, że i grafika, i kolory na tej karcie są dobrane świetnie. No i no ta mata robi naprawdę robotę. Jest super, wygląda świetnie.
Więc
Materiał też jest fajny, bo to nie jest mata papierowa, tylko materiałowa. Nie musicie wykorzystywać jej koniecznie do grania. Myślę, że równie dobrze, bardzo dobrze się nada chociażby pod myszkę, bo czemu nie, jeśli ktoś by miał taką chęć.
na pewno jedynym jej minusem, a zarazem plusem jest brak obszycia. Tak jak już pewnie widzicie w mojej macie jest to obszycie, ale minusem tego jest to, że nie zawsze świetnie przylega.
Tak, to mógłby być minus zdecydowany.
Za to te bez obszycia świetnie przylegają, więc
Macie specjalistę od mat. Ja mogę wypowiedzieć się tylko w ten sposób, że wygląda pięknie, jest super i naprawdę polecam. Jak nie tą, to jakąkolwiek inną, żeby chociaż jedną matę do gry mieć, żeby kartami nie grać na, nie daj Boże, brudnym stole albo w ogóle na podłodze.
Więc no to co, przyszedł już czas na no to co. Widzimy się w następnych odcinkach, śledźcie nas. No i wesołego Dnia Dziecka.
Wesołego, wesołego. Wszystkie dzieci, znaczy każdy jest w sumie trochę dzieckiem, więc
Dokładnie, szczególnie ci, co zbierają Pokemony.
<laughs> można tak powiedzieć. Święto jest więc nas wszystkich. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się wszystkie dzieci, i mniejsze, i większe, i słyszymy się w następnym odcinku.
I widzimy się.
Śledźcie za pomocą najlepiej dzwoneczka nasz kanał, to będziecie na bieżąco z filmami.
Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.
Dokładnie. Do usłyszenia.
Cześć.